Witam, moi drodzy, w kolejnym, dziewiątym odcinku Programowanie w BASIC. Dzisiaj dowiemy się znowu czegoś nowego. Ostatnio przy okazji omawiania tej pętli zatrzymującej, gdzie komputer oczekiwał, aż wcisnę jakiś klawisz, przy okazji pojawiła się też wartość całkowita, czyli integer. Tak? Z angielskiego integer to jest wartość całkowita. Dzisiaj chciałbym jeszcze troszeczkę rozszerzyć temat, jeżeli chodzi o komendy i dodać kolejną, właściwie to nie jest komenda, tylko to jest takie zadanie, bym powiedział, arytmetyczne dla komputera. Chciałbym wprowadzić nową rzecz, mianowicie generator liczb losowych. To znaczy nie wprowadzić, a w zasadzie użyć generatora liczb losowych, nazywanego przez fachowców generatorem liczb pseudolosowych. Zainteresowanych odsyłam do szerokiej literatury na ten temat, co to są liczby losowe, co to są liczby pseudolosowe. Z języka angielskiego liczbą losową nazywamy liczbę random, to znaczy pod takim hasłem jakby znajduje się liczba losowa. Tutaj będziemy się posługiwać skrótem. W Basicu użyty jest taki skrót RND od random, tak? Pozbawiamy się tutaj samogłosek i mamy RND. No ale żeby wygenerować jakąś liczbę losową, no to musimy ją najpierw zdeklarować, żeby ta zmienna random nam ją przechowywała. Znaczy, żeby żeby zmienna jakaś przechowywała tą liczbę losową. Na przykład, że x równa się RND, to co tutaj napisałem od zera, to jest jakby numer generatora liczb pseudolosowych. Nie musimy tutaj jakby, mogę tutaj może nie dowolną liczbę wpisać, ale tych generatorów liczb tych pseudolosowych jest kilka i jeżeli będę używał poszczególnych kolejnych numerów, to każdy generator będzie się mi tutaj uruchamiał niejako. X równa się RND od 0 i teraz muszę sobie, nie tym, po gwiazdce Po gwiazdce muszę sobie założyć, z jakiego przedziału liczb będzie mi ten generator losował. Tak? Jeżeli ja sobie teraz tutaj wpiszę na przykład 6, to będzie mi brał 6 liczb pod uwagę, ale począwszy od zera. Czyli pamiętajmy, że mamy 0, 1, 2, 3, 4, 5. I to jest na palcach 6, a ja tu doliczyłem do 5, no bo jest 0, prawda? Też wzięte pod uwagę. No i dobra, jeżeli ja teraz to zatwierdzę, to pod x-em przechowywana jest jakaś wartość losowa. No to sprawdźmy. Print x. Normalnie powinno być 0. I gdyby teraz wyskoczyło 0, to ja powinienem, mimo że jest święto, nie wiem, pojechać gdzieś na jakąś stację benzynową, gdzie jest kolektura Lotto i wysłać kupon, bo prawdopodobieństwo, że generator liczb losowych akurat wyrzuci mi dokładnie 0, jest bardzo małe w tym wypadku. Bo jest to liczba, zobaczcie, 2 przecinek i mamy tutaj cały rząd po przecinku. To samo możemy sobie tutaj skasować, żeby nie kasować wszystkiego i sprawdzamy jeszcze raz. Za x podstaw mi jakąś zmienną losową z przedziału od 0 do 5, oczywiście z przecinkami, tak? I sprawdźmy. 4,596 i tak dalej. I tak zastanawiam się, po co mi te przecinki, tak? Po co mi te dane po przecinku? Przecież o wiele prościej byłoby sobie losować liczby całkowite. To jest tak jak rzucanie kostką. I dzisiejszy właśnie odcinek w zasadzie powinien być zatytułowany Kostka do gry. Bo taki program sobie za chwilę napiszemy. I co zrobić, żeby pod x-em kryła się liczba całkowita? No już wiemy co. Zastosować integer. Czyli przechodzimy sobie z powrotem tutaj, albo jeszcze tutaj sobie to wytnę. I tutaj mamy, musimy wstawić kilka pustych pól, bo tak jak powiedziałem, tu się nic nie dopisuje, tu się wszystko nadpisuje. Integer, też musimy jeszcze jedną, bo w nawiasie musi być cały ten ciąg. I zamykamy nawias. Wartość całkowita z tego, co przed chwilą sobie tu robiliśmy. Zatwierdzam i sprawdzam. 3. Zatwierdzam i sprawdzam jeszcze raz 3. Zatwierdzam i sprawdzam jeszcze raz 3. Aż dziwne, nie? 2. Bo już się przestraszyłem, że coś jest nie tak z generatorem. 5. 5.
1. Ja oczywiście mogę zwiększyć ten przedział i na przykład sobie tutaj zrobić, no jeszcze nawet tak, zrobię 99, o. I będzie od 0 do 98. Pamiętajmy, że o 1 mniej. I sprawdzam, 62. I teraz już nie będą mi się tak powtarzać, no bo rachunek prawdopodobieństwa mi mówi, że im więcej mam tych możliwości, tym, o, 62, 36, 86, a może tam było 3, dobra, 84, 62. No i tak mogę się bawić w długie zimowe wieczory, natomiast ja mógłbym to, że tak powiem, zautomatyzować, po prostu pisząc program, żeby mi po prostu wyrzucał w nieskończoność jakieś wartości losowe. Ale moim zamiarem dzisiaj jest utworzyć prosty program pod tytułem Kostka do gry. Wiadomo, że kostka do gry posiada 6 ścianek, taka zwykła, no czyli muszę losować od 1 do 6. No kiedy wpisałem tam po tym integerze, po tym RND tam razy 6, to on mi brał od 1, od 0, przepraszam, do 5. Więc co muszę zrobić? Albo może inaczej, po kolei. Czyli zaczynamy pisać program Kostka do gry. Na początek w linii 10 utworzę też coś nowego, coś czego jeszcze nie używałem. Tak zwany komentarz. Jest to linia, która przez program będzie niejako ignorowana, ale będzie w tym programie występować. Czyli krótko mówiąc, linia jest, ale wszystko to, co się w niej tutaj znajduje, jest jakby ignorowane. Jak to zrobić, żeby było ignorowane? No muszę poprzedzić to odpowiednim hasłem. Rem. To jest taki komentarz słowny, tak? Więc wszystko to, co tutaj napiszę, to może być cokolwiek, będzie zignorowane. To jest też cenna uwaga dla programistów. Jeżeli ja w programie będę sobie w pewnych miejscach, gdzie są jakieś podprogramy, gdzie są jakieś ważne rzeczy, pisał, że od tej linii na przykład napiszę sobie rem, tu zaczyna się podprogram obliczania, nie wiem, paraboli jakiejś, prawda? I na końcu znowu piszę rem i to jest koniec podprogramu liczącego parabolę, prawda? Takie komentarze. To program staje się bardzo czytelny, bardzo przejrzysty. Więc mamy tak, rem i tu mogę sobie dowolne znaki nawet pisać. Mogę tak sobie zrobić, żeby było czytelniej. Kostka do gry. Tak? I jeszcze trzy gwiazdki. Taki tytuł nam powstał. OK. I tutaj nie może być błędu. Ja tutaj cokolwiek bym nie napisał po rem, on mi to zatwierdzi, bo i tak później komputer nie będzie się interesował tą linią bardziej niż ja. Dobrze. W 20 linii Napiszemy sobie dla porządku, bo będziemy z tego korzystać, naszą znaną już komórkę poke 764,255. Upewniamy się tym samym, że nie jest wciśnięty żaden klawisz. Że w momencie, kiedy napisałem tutaj run i enter, że ja ten enter jakoś przytrzymałem dłużej, że już jest 12 tam schowane w poke'u 764. Nie. Po prostu klikam i mam. I teraz przechodzę do sedna. 30. No właśnie. Pozostanę przy tym x. Wreszcie wracam do tradycyjnego x. Nie będzie żaden kostka, żaden wynik, tylko po prostu x równa się zmienna, tak? I to, co było. Integer, czyli wartość całkowita z random, czyli z liczby jakiejś takiej przypadkowej, nazwijmy to, z generatora 0, tak? Razy 6 i uwaga, plus 1. Dlaczego tak? No bo gdyby tego plusa tu nie było, to on by mi brał od 0 do 5. Więc jeżeli od 0 do 5, to jeżeli ja do tego wyniku dodam 1 na końcu, to jak było 0, to będzie 1. A jak było maksymalnie 5, to dodam 1, będzie 6. Czyli dokładnie to, na czym mi zależy. Będę generował no, te wartości od 1 do 6. Czyli tak jakbym rzucał kostką do gry. I oczywiście domykamy ostatni nawias, bo liczba nawiasów musi nam się zgodzić. Mamy jeden nawias otwierający i drugi nawias otwierający. Więc mamy tutaj pierwszy nawias zamykający, akurat tutaj blisko są, więc je łatwo wyłapać, i ten domykający, ten, który tutaj był otwarty. Dobra, mamy już zadeklarowaną tą zmienną x. Oczywiście ja mógłbym wprost napisać print integer od RND, prawda? Ale pomyślałem sobie, że skoro umiemy deklarować zmienne i umiemy podstawiać pod nie różne wartości, to sobie w 40 linii elegancko napiszę print x, prawda? I on mi po prostu wyrzuci to na ekran, co przechowuje zmienna x. I teraz przechodzimy do sedna, bo ja chcę, żeby ten program wykonywał się w pętli, żebym nie musiał go za każdym razem uruchamiać. Bo co się stanie teraz? No teraz to ja po prostu sobie tutaj napiszę run i mam 1, napiszę znowu run i mam 6, napiszę run i mam 2, napiszę run i mam 3. Ale po co ja mam pisać run? Ja po prostu sobie będę klawisz jeden wciskał, tak? Bo już umiem, więc sobie dopiszę jeszcze coś do tego programu, żeby po prostu było sprytniej. Mam tutaj linię 40. Ja po tym ready mogę dalej pisać, ja nie muszę tego ready zmazywać, ale, że tak powiem, żeby to wyglądało tak przyzwoiciej, tu od razu za tym będę pisał 50. I teraz tak.
Będę korzystał właśnie po to, tutaj wpisałem ten poke 764 255, żeby móc teraz zrobić tą pętlę taką nieskończoną tu w linii 50. Czyli if, a nie, inaczej jeszcze zrobimy. Dodamy komentarz, żeby ten komputer z nami bardziej rozmawiał. To napiszemy tak, pod tym x-em, który nam wyskoczy, zrobimy sobie jeszcze jedną pustą linię print 60. Ja wiem, że tak się nie powinno robić, bo tutaj mogę po dwukropkach napisać dużo więcej komend, ale żeby było przejrzyście, na początku możemy się tak bawić. 60 i napiszemy tak, print w cudzysłowie naciśnij, tylko tu nie ma polskich znaków, dowolny klawisz, tak? I zamykamy cudzysłów i w 70. linii if peak od 764 równa się 255, a równa się then go to 70, tak? Czyli jesteśmy w pętli bez końca, tak? I teraz 80. linia, go to. Możemy skoczyć do linii 10 nawet, bo on zignoruje to i pójdzie do tej następnej i do 20. I skoro tu już mam zapewnione, że po naciśnięciu tego klawisza ten warunek nie będzie spełniony i komputer będzie przechowywał inną wartość niż 255, to ja muszę ją tu znowu ustawić na 255. Więc robię go to 10 i w zasadzie to jest koniec. Tyle tylko, że mimo wszystko te wartości będą mi jedna pod drugą wyskakiwać w odstępie, tak jak tu powiedziałem. Dobra, zobaczmy. I mamy piękny komentarz. Naciśnij dowolny klawisz. 1. Naciśnij dowolny klawisz. 4. 1, 2, 3, 3. I już nam się przewija i staje się trochę nieczytelne, więc ja wymyślę sobie jeszcze coś innego. I teraz tak. My teraz zrobimy jeszcze coś takiego, żeby ten ekran nam się czyścił, tak? Czyli jeżeli, krótko mówiąc, warunek tutaj nie zostanie spełniony i wyjdziemy z tej obłędnej pętli 70, to niby przeskoczymy do linii 10 i nic się nie stanie. To w takim układzie jeszcze tutaj wpiszę inną linię, zanim przejdę w 90 linii, dopiero skoczę do 10. Print, tego jeszcze też nie było. Ja wytłumaczę, o co chodzi.
Tutaj wpisałem taki ciąg znaków. Print chr dolar od 125, czyli to jest kod ASCII do czyszczenia ekranu, czyli taki shift clear, tak? Ok. I teraz 90 go to 10. Mamy wyczyszczony ekran i skaczemy do linii 10. Tym print chr dolar ja mogę wywoływać różne naciśnięcia klawisza. To jest jakby odwrotność do tego, znaczy to jest inna odmiana tego poke, tak? Tylko tak nie w bezpośrednim trybie, tylko tak w trybie Atari tak naprawdę. No dobra, run. Pierwsze mam oczywiście pod spodem, ale potem jak wcisnę return, no to mamy właśnie już teraz 2, 5, 3, 1, 6, 2. Teraz jak trzymam ten klawisz, program się wykonuje do momentu, kiedy puszczę, tak? Oczywiście w dalszych odcinkach tego programowania w BASIC poznamy jeszcze na przykład inne tryby tekstowe, gdzie litery są większe, gdzie mogą być w różnych kolorach i wtedy na przykład stosując się do tych dodatkowej wiedzy możemy ten program do takiej wirtualnej kostki troszeczkę bardziej graficznie uatrakcyjnić. Na razie musi nam wystarczyć to. I oczywiście na końcu, bo już troszeczkę tych linii jest, na końcu nie zapominamy zapisać naszego programu. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem.